Witam wszystkich. Tak wyglądała moja ręka dosłownie po wypadku. Tutaj tego nie widać dobrze, bo tu jest dziabnięte i tu. Z jedną kość miałem złamaną na raz, dwa, trzy kawałki, a drugą na dwa. Teraz, żeby wszystkim pokazać, tak to wygląda teraz. Tutaj na zdjęciu nie wiem, czy to będzie widać na kamerce, ale kości są jeszcze niezrośnięte. Chodzi o to, że te płytki z tymi śrubami wciąż mam w swojej ręce. Chciałbym, żeby to wyjęli, no ale dali tak daleką, odległą operację, że dopiero w dwa tysiące dwudziestym czwartym, chyba w marcu, lekarz powiedział, że może mi się odechce wyciągania tego. No nie wiem. Na chwilę obecną jeszcze próbuję tą rękę rozruszać. No jest trochę lepiej, bo od ponad tygodnia męczę ją ciężkimi treningami poprzez ból, żeby odzyskać po prostu dobry chwyt, no i siłę w tej ręce. Więc tak ona wygląda wciąż. Te płyty są i czuć to wszystko w tej ręce. I po prostu no już jest osiemnaście miesięcy od operacji. Więc w sumie to, co teraz robię, całą tą odbudowę, miałem zacząć ją po prostu przed tym wypadkiem. No ale niestety to ciężkie złamanie pokrzyżowało wszystkie plany. Dlatego robię to dopiero teraz. No i szczerze powiedziawszy, jeszcze tak naprawdę nie jeździłem z pełnymi skokami i lotami, więc no mam nadzieję, że w przeciągu miesiąca zacznę już po prostu normalnie jeździć, skakać i pokonywać te wszystkie przeszkody. No, jakieś półtora tygodnia trenuję ciężko tą rękę. Po prostu zacząłem robić inne ćwiczenia na tą rękę, żeby po prostu to, co boli, te ruchy wszystkie, które sprawiają najwięcej bólu, żeby po prostu jak najbardziej wyćwiczyć, żeby ten ból po prostu przestał istnieć w tej ręce, żeby przestać go odczuwać. Więc no ostatnio przejechałem się trochę na rowerze i próbowałem ten rower ze sobą podciągać, więc jest no różnica, no i idzie to w dobrą stronę, więc mam pozytywne myśli co do tego wszystkiego. Na chwilę obecną będziemy dalej kontynuować tą odbudowę i miejmy nadzieję, że ta ręka rzeczywiście wróci do pełni władzy i sił. I do tego, że w końcu poczuję psychicznie, że mogę w końcu to robić, bo na chwilę obecną jeszcze mam trochę stracha. Tak to wygląda.
Po prostu masakra.